Wieczorny dzwon odezwał się, gdym pierwszy raz całował cię.
Wieczorny dzwon, wieczorny dzwon, wieczorny dzwon, wieczorny dzwon, wieczorny dzwon,
Wino twych ust i oczy twe
wieczorny dzwon,
na zawsze
wieczorny dzwon.
upoiły mnie.
I odtąd jesteś tylko ty i oczy twoje, i drogie usta, i miłości twojej cud.
Wieczorny dzwon radośnie brzmi, przed nami noc,
Wieczorny dzwon, wieczorny dzwon, wieczorny dzwon,
a przy mnie ty. Wieczorny dzwon
wieczorny dzwon,
radośnie brzmi, przed nami noc, a przy mnie ty.
wieczorny dzwon, wieczorny dzwon, przy mnie ty.